Cześć, dzień dobry w poniedziałek w porannej sesji magnetycznego. Słuchajcie, no początek tygodnia, ciężko się wstaje, ale jakoś się radę daje, nie? Kaweczka, kaweczka, a i owszem. No i słuchajcie, na początku tego tygodnia, no to przedstawiam oczywiście, co będziemy robić. Mam tutaj potłuczoną matrycę w MacBooku Apple Pro A siedemnaście zero osiem. Tego też bajta będziemy wreszcie składać. Tam się wyszlifuje i coś tam się mm, e, może uda zrobić, może to przetrwa. Mam tu, mam też telefon Xiaomi, który tutaj klienci mi zrelacjonowali, że po prostu się wyłączył i nie chce się włączyć. Może bateria. Jaki to model, to Wam później przytoczę, to żeby tak nie przedłużać, tylko po prostu tak zaprezentować, co w tym tygodniu będziemy robić. Tam mam jeszcze na biurku H P Smart pięćset piętnaście, H P pięćset piętnaście, coś takiego, Eco, coś, coś, coś typu EcoTank, jak te Epsony i te mm, różne inne podobne drukarki. No, klient mówił, że tam nie drukuje, więc też się za to zabierzemy. Konsolę do czyszczenia to wiecie, będę ją tutaj robił w pierwszej kolejności. No i tam jeszcze parę innych rzeczy. Laptopa jednego wysyłam do zaprzyjaźnionej firmy, która będzie tam mi to ogarniać. I mam tu jeszcze te lampy samochodowe, które też są do zrobienia. I tak jak mówiłem, parę innych rzeczy jeszcze. Tam muszę do tych U P S-ów sięgnąć, bo no odkładam i odkładam, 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 no ale ileż można odkładać, tak? Mm, no tak, życie biegnie do przodu, a czasami się naprawdę z pewnymi rzeczami człowiek nie może wyrobić. No ale nic, to jest poniedziałek. Można sobie zaśpiewać Nie lubię poniedziałku. I tam nutka z tego filmu, taka, wiecie, puścić sobie i złapać głęboko przeponowo oddech i lecimy z koksem. Także życzę Wam dobrego poranku, żeby Wam się żwawo wstawało, dobrej kawy smakowało i problemów było mało. Także ja się zabieram za pracę, a z Wami się widzę dosłownie później. Być może w popołudniowej sesji magnetycznego, bo też nie wszystko pokazuję, nie wszystko nagrywam. No, pewne rzeczy, pewne rzeczy umykają, lepiej się robi bez, bez kamer, bez tej otoczki, ale jedno mówisz, drugie robisz, nie? Do zobaczyska, kochani. Trzymajcie się cieplutko, cześć.